Przygotowując się do spływu, sprawdź odpowiednie źródła, przewodniki, mapy, strony internetowe oraz aplikacje kajakowe z opisem szlaku. Na górski szlak ruszaj z doświadczonym liderem, który ustali szyk płynięcia, potrafi ocenić sytuację i zarządza grupą. W górach pływamy w niewielkich grupach. Jeżeli twoja grupa jest zbyt duża, podzielcie się na mniejsze, a w każdej niech znajduje się doświadczony lider. Na górskiej rzece jest głośno, a szum wody zagłusza słowa. Dlatego kajakarze komunikują się za pomocą specjalnych znaków pokazywanych wiosłem lub rękami. Zatrzymaj się! Płyń! Płyń po prawej, płyń po lewej. Pomocy wszyscy do mnie. Okej? Pytanie. Okej. Odpowiedź. Stop! Miejsce niespływalne. Gwizdka nie nadużywamy. Służy on jedynie do wzywania pomocy w sytuacji awaryjnej.